Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard. Dzisiaj pogadamy o składaniu zamówień i jak zarabiać ze zleceń e, kupna, bo naprawdę jest to bardzo spoko sposób na zarabianie i ja go serdecznie polecam, już wam mówiłem, zarabiam na nim trochę. Oczywiście jest to bardziej sposób do dorabiania, może na tym kosy nie zrobicie w miesiąc, dwa, ale jak tak będą się skupować rzeczy, skupować, skupować, to po czasie jest taka prawda, że możecie uzbierać, bo to też jest zależne, e, ile macie tutaj zamówień i jak to u was wygląda. E, Szybkim wstępem jeszcze Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego strona nie wlicza e, tutaj charmów i stickerów w cenę broni, więc polecam wysnajpić naprawdę jakieś fajne krawciki, bo jest tego tutaj od groma. E, I co? I przy wpłacie wraz z moim kodzikiem jeszcze dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Więc co, linka będzie w opisie. Zapraszam jeszcze na mój drugi kanał Crafty C S dwa, gdzie jest dużo ciekawych rzeczy, jakichś inwestycji, craftów i nie tylko. E, pogadamy jeszcze szybko, co tutaj się działo z drużynami. Generalnie Vitality zrobiło trzy zero, więc to nam siadło na pewno w pikemie. No, G dwa nam nie siądzie, a Mo-, The Mongols walczy teraz z Heroic jeden do jednego. Ciekawe, ciekawe, czy chłopaki wyjdą z tutaj trzy zero, czy nie. Dodatkowo z zero trzy odpada Wildcard. E, oby tutaj też Big, e, przegrało z Pain, bo też mam ich chyba na zero trzy, więc, e, liczymy e, na to. Liczymy na to. E, Gamer Legion wygrało z Wildcard i jeszcze się trzyma tutaj w grze. Więc ciekawe, ciekawe, a my co? Przechodzimy do sposobu, jak na nim generalnie zarabiać. E, postaram się wam prosto to wytłumaczyć. I, dla tych, co nie wiedzą, jak się w ogóle składa zamówienia. Wchodzicie w dany przedmiot, klikacie tutaj kup po prostu i dajecie sobie jakąś cenę dużo tańszą. Uznajemy, że chcemy ten kupić i tam za siedemdziesiąt dwa grosze. No i wystawiamy ilość, no jednego raczej nie, to tak raczej jest dwadzieścia minimum rzeczy. E, I co? I składacie takie zamówienie. E, I przedmioty czasami się będą wam skupować. Po czasie oczywiście, po czasie, bo tutaj też są inne osoby zakolejkowane. Tutaj macie kto za ile sprzedaje, e, i ile tych rzeczy jest na sprzedaż, a tu macie kto za ile chce kupić, e, ile tych tutaj rzeczy chce kupić. Tu widzicie za dziewięćdziesiąt sześć groszy aż pięćset pięć osób. Ale jest coś takiego jak przewalutowanie na rynku Steam. Generalnie jak wy dołączacie, to wybijacie do kolejki i czasami na te zamówienia będzie czekać naprawdę, naprawdę długo. Ale według mnie warto. Warto czekać na takie zamówienie długo, no bo nic nie tracicie. Jeżeli macie budżet, macie wszystko, no to w sumie czemu by nie. Ja tak robię często i tu wam pokażę może na przykładzie, jak to u mnie wygląda. Tu jakieś temki, zobaczcie. Przywieszka kieszonkowe A W P kupuje się za złotówkę i osiem groszy, no nie? Zaraz zobaczycie, tu kolejna przywieszka, strugany nóż, złoty trzydzieści trzy. To wkleimy sobie to tak i damy sobie to. To zapamiętajcie złoty trzydzieści trzy, a tą awkę kupiłem za złoty dziesięć. Taka A W P-czka jest warta dwa czterdzieści, a mi się teraz kupiła przed chwilą za złoty dziesięć. No, ponad złotówka na tym zarobku, no złotówka zarobku. Kolejny strugany nóż dwa osiemdziesiąt mi się kupił za złoty trzydzieści trzy. Znów ponad złotówka na tym zarobku. Co zrobiłem? Totalnie nic. Złożyłem zamówienia w dobrym momencie i tak jest z wszystkim. Generalnie, co jest bardzo ważne w tym, y, składaniu zamówień na te rzeczy. Składacie zamówienia taniej, to wiadomo. Tak też, żeby to było logiczne, nie? Jeżeli przedmiot kosztuje dwadzieścia złotych, to nie składacie za pięć złotych, bo prawdopodobnie wam się nie kupi. E, raczej tutaj też wolałbym, żebyście składali zamówienia na tańsze przedmioty, typu po dwa złote, trzy złote, złoty coś, cztery złote, pięć złotych, po dwadzieścia złotych ja tak sam nie składam. Ale generalnie jest to dobry sposób.
E, bo działa. E, I o co w tym chodzi? Generalnie też patrzcie, żeby tutaj w kolejce macie aplikację, e, tą, kurczę, nie będę jak ona się nazywała na przeglądarce, ale ona wam pokazuje kto, ile osób jest tutaj w kolejce na dany przedmiot. E, I możecie sobie tutaj ciekawie zobaczyć, że ona wam rozkłada jeszcze dalej. Też nie polecam się wpierdzielać w tam, gdzie jest na przykład pięćset, bo będzie długo na to czekać, ale na przykład jak widzicie, że za, złot, za dwa sześćdziesiąt jest na przykład tylko dziesięć osób, no to można się w to wwalić. Dlaczego? Jest też takie coś jak przewalutowanie na rynku Steam i o tym warto wiedzieć. Co to jest przewalutowanie? Że każdy, no wiadomo, ma inną walutę. Mamy złotówki, to jest proste. Ktoś ma centy, ktoś ma coś innego, wiadomo, bla, bla, bla. I o to chodzi, że dla, dla kogoś te dwa trzy centy taniej, to na przykład, yy, na przykład, żeby przepłacić te kilka centów, to nie będzie żaden problem, albo wystawić na przykład kilka centów taniej. A kilka centów na polskie to już na przykład jest no, dwadzieścia trzydzieści groszy. Więc to już jest fajna przebitka. Niektórzy ludzie tak sprzedają, bo te rzeczy się faktycznie kupują, więc to tak, tak wygląda. E, więc jeżeli się wbijecie w bardzo dobre zamówienie i dobrze cenowo, to te rzeczy będą wam się często kupować. E, co też jest tutaj ważne? Ważne, żeby to, żebyście sprawdzali, ile te przedmioty kosztują, bo czasami jesteście, że tak powiem, nie ogarniacie danego przedmiotu, tak? Nie wiecie, czy on może spaść, a okazuje się, że przedmiot e, tak naprawdę z dwóch, uznajmy pięćdziesiąt, ja tutaj uznajmy, że złożyłem, dobra, uznajmy, że przedmiot kosztuje trzy złote, ja tutaj kupię, składam zamówienie na dwa osiemnaście na ten przedmiot i przedmiot cały czas spada z ceny. Ja tego nie sprawdzam, miesiąc, dwa, nagle przedmiot, przedmiot mi się kupuje za dwa osiemnaście. Wchodzimy w przedmiot, a on, uznajmy, kosztuje dwa złote trzydzieści groszy. No i wtedy tego zarobku tak naprawdę nie ma, jesteśmy nawet na minus, bo nam podatek zje, e, steamowski, więc sprawdzajcie też te przedmioty, sprawdzajcie, czy one strasznie nie spadają, bo jeżeli spadają, no to jeżeli no to nie, nie opłaca ci się już może te, kupować tego zamówienia, więc też musicie to kontrolować. To jest ważne. I przede wszystkim na zamówienia z sensem. Ja na przykład zrobiłem bardzo szybko zamówienia na rzeczy z karnetu. Dlaczego tak zrobiłem? Bo uznałem, że to już jest dobry limit cenowy tych rzeczy, że te ceny raczej już nie spadną niżej, że to jest odpowiednia cena i nie jest to przepłacenie. Więc do tego bardzo szybko złożyłem fajne zamówienia. Uznajmy właśnie tutaj ten kałach. Kosztował dwa siedemdziesiąt, jak ja to składałem, uznajmy. No nie, złożyłem za złoty sześćdziesiąt, mówię, dobra, może się pokupuje. Jak trochę jeszcze spadnie, coś tam ludzie sprzedają taniej, to może mi się kupi. Akurat ten kałach mi się nie skupuje, ale inne rzeczy mi się skupują. Wydaje mi się, że on też się zacznie skupować niedługo, na dniach, więc zobaczymy, zobaczymy jak będzie. I tak to właśnie wygląda, że rzeczy się skupuje i ja naprawdę mam czysty zarobek na jednej sztuce. piętnaście sztuk mi się kupi i uznajemy, to mam piętnaście złotych. Więc jest to naprawdę dobry sposób zarobkowy. Czy to na skrzynkach nawet go robić, spróbować, też można spróbować. Czemu by nie? Ja, ja wiadomo, wszystkich przedmiotów nie przetestowałem, ale to przed karnetowych, tych innych z karnetu też testowałem. Na niektórych naklejkach tutaj, jak na przykład imperialkach czy coś, też testowane było, więc naprawdę ten sposób działa i warto go robić, bo jest to fajny sposób na dorobienie się. Znaczy dorobienie się, no dorobienie sobie jakieś tam trochę grosza, bo bym powiedział na rynku Steam. Co zapraszam do subskrybowania kanału, po więcej kontentu. Życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, cześć, cześć.